Dlaczego to zwykle bukmacher wygrywa pieniądze, a nie osoby, które grają u bukmachera? Było lotto, była ruletka, to teraz przychodzi czas na bukmacherkę. Wynika to z tego, że bukmacher przy ustaleniu kursów zaniża je względem tych, które powinny być, żeby gra była sprawiedliwa. I teraz podam Wam przykład. Załóżmy, że mamy mecz o Mistrzostwo Świata między Francją a Brazylią. I zrobimy założenie, że obie drużyny mają pięćdziesiąt procent szans na wygraną. Więc żeby obliczyć taki sprawiedliwy kurs, to jeden należy podzielić przez pięćdziesiąt procent, co daje nam wartość dwa zero. Czyli kurs dwa zero na Francję, kurs zero na Brazylię daje grę sprawiedliwą. Natomiast bukmacher ustala te kursy na poziomie zwykle jeden osiemdziesiąt pięć, jeden osiemdziesiąt pięć, co oznacza, że nieważne na którą z drużyn postawimy, i tak będziemy na stratnej pozycji z punktu widzenia matematyki. Gdyby się okazało, że któryś z bukmacherów oferuje kurs wyższy niż dwa zero, to znaczy przykładowo na Francję jest kurs jeden sześć, a na Brazylię dwa dwa, no to wtedy oznacza, że na Brazylię warto stawiać, ale taka sytuacja występuje niezwykle rzadko. Nie jest to niemożliwe, ale no znalezienie czegoś takiego jest bardzo trudne, trzeba po prostu bardzo siedzieć w danym sporcie. I teraz jak to będzie wyglądać, jeżeli na przykład Francja będzie miała sześćdziesiąt procent szans na wygraną, a Brazylia czterdzieści procent? Wystarczy podzielić jeden przez sześćdziesiąt procent, co daje kurs jeden sześćdziesiąt siedem. Natomiast jeżeli jeden podzielimy przez czterdzieści procent, to wyjdzie nam kurs dwa i pół. I w takiej sytuacji bukmacher zwykle oferuje kursy typu jeden sześćdziesiąt na Francję, dwa trzydzieści na Brazylię i znowu nieważne na którą z drużyn postawimy, i tak jesteśmy na stratnej pozycji. Bukmacher w taki sposób dobiera kursy, że niezależnie od wyniku zawsze będzie do przodu.